Jesteśmy w dniu, dzisiejsz, w dniu dzisiejszym w bardzo wyjątkowej, w bardzo wyjątkowej sytuacji, ponieważ nie tylko zawodowo, czyli jako Sieradzkie Centrum Kultury mam, mam ogromną, ogromną okazję Państwa dzisiaj przywitać, ale również jako mama y, dziecka, które ma również tutaj swoją pracę. Więc podwójnie jestem związana z dzisiejszą wystawą i tym bardziej jest mi miło w imieniu Sieradzkiego Centrum Kultury dokonać jej otwarcia.
Wystawę rozpoczął występ uczennic Publicznego Gimnazjum Gminy Sieradz imienia Jana Pawła drugiego. Zaśpiewały Izabela Wołowicz i Klaudia Majewska.
Przyjdź jak deszcz, ożyw dziś suchą ziemię naszych serc. Przyjdź jak deszcz na spragniony świat. Dotknij nas tak jak wiatr, rozchwiej smutek, otrzyj łzy. Zabierz tam, gdzie się radość zmienia strach. Wszystko dziś nowe staje się. To niepowstrzymane łzy, nigdy niespełnione sny, słowa, których było brak. Dziś do siebie mam żal, wciąż tłumiony w sobie krzyk, ból, co sakrą we mnie tkwił, strach przed tym, co piękne jest. Dziś zapomnieć już chcę. Wojny, kto z nas rację miał? Dzisiaj do nas mam żal.
Najważniejsze jednak były prace plastyczne sześćdziesięciu dziewięciu młodych artystów. Wykonywali je podczas lekcji plastyki i zajęć dodatkowych. Pomysłodawczynią wystawy była Dorota Karsznia, nauczycielka plastyki w Publicznym Gimnazjum Gminy Sieradz.
Kilka lat temu sama miałam tutaj swoją wystawę i swój wernisaż. Jest to niezapomniany moment, chwila, przeżycie. I tak mm, pomyślałam sobie, czy młody artysta, młody twórca mm, przecież też by chciał pokazać swoją działalność artystyczną.
Co skłoniło Cię do tego, żeby wziąć udział w tej wystawie właściwie?
Właściwie to, to nie był mój pomysł, aczkolwiek pomysł naszej świetnej pani, która nas naprawdę dużo uczy i chciała zaprezentować, jakie prace wykonujemy.
Tak naprawdę było dla mnie wielkim zaskoczeniem to, że moja praca znajduje się tutaj wśród tak wielu pięknych prac.
Zawsze chciałam mieć jakąś pamiątkę zostawić, zawsze chciałam się jakoś pokazać, więc to była radość dla mnie.
Dorota Karsznia i Małgorzata Roszkowska chciały nie tylko uczyć plastyki, zależało im na wszechstronnym rozwoju młodych ludzi. Wystawa to dowód na to, że jest wśród nich wiele utalentowanych osób.
Bardzo dużo, bardzo dużo. Naprawdę wspaniale pracują, przychodzą z takimi talentami, że niewiele trzeba popracować nad nimi, żeby osiągali tak wysokie efekty w ogóle, jak możemy dzisiaj oglądać.
A jest co oglądać. Na wystawie są obrazy olejne, pastele, akwarele, grafiki i rysunki. Tematów jest tyle, ilu artystów. Są bajkowe pejzaże, portrety, kwiaty, martwe natury, mityczne stworzenia. Jedni wzorują się na starych mistrzach, inni szukają własnej formy wypowiedzi. I choć lekcji plastyki w gimnazjum jest niewiele, młodzież bardzo je lubi.
Bardzo lubię ten przedmiot, ponieważ bardzo lubię spełniać się artystycznie. E, swoją przyszłość mam nadzieję, że powiążę z architekturą.
Dzięki temu mogę spojrzeć trochę inaczej na świat. Tak swoim wyobraźnią.
Z pewnością można wszystkie swoje uczucia, radość, smutek, nawet duże wszystkie problemy można wyrazić też za pomocą zwykłego ołówka i kartki.
Wystawa Temat i wyobraźnia to bardzo ważne wydarzenie w życiu gimnazjalistów. Trochę stresowali się przed wernisażem, ale przeważały pozytywne emocje. A co czujesz, stojąc tu dzisiaj, wiedząc, że za chwilę zupełnie obcy ludzie będą oglądali twoją pracę?
No zapewne radość, też dumę, no bo jednak to jest trochę wyróżnienie.
No, jestem bardzo szczęśliwa i mile zaskoczona.
Myślę, że jest to bardzo mm, przełomowy moment w moim życiu.
Dlaczego przełomowy?
E, ponieważ, no, jest, ponieważ może już nie zdarzyć się okazja, że moja praca będzie na jakimś wernisażu.
Zorganizowanie wystawy w Galerii Teatr Sieradzkiego Centrum Kultury to nie tylko okazja do prezentacji prac. Opiekunom młodych artystów zależało na tym, by zachęcić ich do odwiedzania innych galerii.
W ogóle samo słowo wernisaż to jest dla nich zjawiskowe. Nie wiedzą, co to znaczy. To też jest przyczyną do tego, że dzisiaj chciałam ich zaprosić, żeby poczuli się autorami, żeby przeżyli ten moment i potem przygotować ich do świadomego uczestnictwa w kulturze w późniejszym życiu.
Zapalać innych, jak powiedział jeden polski naukowiec, samemu trzeba płonąć. Więc to, co jest, ten efekt i ta wystawa, to też wasze dzieło, wasze zaangażowanie. Także ja i w imieniu firmy, i swoim własnym bardzo dziękuję. Przyjmijcie, dziewczyny, te skromne kwiaty. Dziękuję wam bardzo.
Efekty pracy młodych artystów z Publicznego Gimnazjum Gminy Sieradz imienia Jana Pawła drugiego można podziwiać w Galerii Teatr Sieradzkiego Centrum Kultury do czwartego czerwca.